Jak osoba, która doświadcza wypalenia zawodowego, sama może się zorientować, że coś jest na rzeczy? No, jest pewnie wiele sposobów, ale najbardziej charakterystycznym, który ja znam z relacji moich pacjentów, to jest taki objaw, który ja nazwałem objawem niedzielnego wieczoru. Środowisko pracy jest na tyle nieprzyjemne dla osoby doświadczającej wypalenia, że im bardziej zbliża się ten moment, kiedy trzeba będzie się skonfrontować z tym środowiskiem pracy, tym bardziej narasta napięcie, narasta lęk, narastają też jakieś objawy somatyczne typu nudności czy nawet wymioty. No i właśnie w niedzielę po południu, bo od poniedziałku zazwyczaj większość ludzi idzie do pracy, w niedzielę po południu te objawy u niektórych osób się nasilają. Również bywa tak, że pacjenci relacjonują, że kiedy w poniedziałek rano są w drodze do pracy, to im bardziej zbliżają się fizycznie do tego miejsca, gdzie jest, nie wiem, biuro na przykład, czy, czy szkoła, w której pracują, tak? Też takie objawy się nasilają. To jest bardzo charakterystyczne. Na szczęście nie jest to zbyt częste, ale bardzo charakterystyczne i, i o tym warto powiedzieć, bo, bo to jest coś, co przez osoby nieznające tych zależności często nie jest związane w ogóle z tym zagadnieniem.